No i mamy pierwszą złotóweczkę. <laughs> Czy wy to widzieliście już? Czy widzicie? Tu. Cześć. E, witam Was w kolejnym odcinku. E, dzisiaj, jak widzicie, sceneria trochę inna. E, dlatego, że znajdujemy się w Kołobrzegu. E, zobaczymy, czy dzisiaj coś znajdę. Czy plaże nie są e, już przeszepane. E, jutro też spodziewam się gościa, e, a to zobaczycie w filmie. Dobra, nie przedłużam. E, idę, przebieram się, e, się przebieram. <laughs> Ubieram się, bo jest, no, jest zimno. I ruszamy na wykopki. No i mamy pierwszą złotóweczkę. Super, dobra. Idziemy dalej. No i kolejna monetka. dwadzieścia groszy. Kolejny mamy sygnał. Zobaczymy, co mi tu wyjdzie. A, niestety. Ale Puszcza Białowieska. I kolejny sygnał.
Żeby jakaś monetka? Jack Sparrow. <laughs> Folijka. A właśnie, e, ostatnio e, kupiłem sobie taki właśnie detektor e, Cobra. E, powiem Wam szczerze, że e, naprawdę jestem z niego zadowolony. Cena, powiem Wam też, jest dosyć przystępna. Nie trzeba w ogóle kupować jakichś tam, nie wiem, jakichś drogich e, pointerów. No ja jestem z niego zadowolony. Jak na razie. Zobaczymy, jak długo pochodzi. No i idziemy dalej. Cześć, witam Was w kolejnym dniu poszukiwań na kołobrzeskiej plaży. Tak jak wczoraj mówiłem, będę miał dzisiaj gościa, a jest nim szybki detektorysta.
Siema, Mariusz z tej strony.
Eee, jest e, początkującym youtuberem, e, ale możecie dawać mu lajki. E, zobaczymy, co uda się nam dzisiaj e, tutaj wykopać. Może będzie więcej fantów niż wczoraj. E, no, dobra, nie przedłużam. Ruszamy. Dobra, mam jakiś fajny sygnał. czterdzieści, pięćdziesiąt pięć. Zobaczymy, czy coś, co tu wyjdzie. A, trzeba włączyć najpierw. No i oczywiście kapselek. I kolejny ciekawy sygnał. sześćdziesiąt trzy. A zobaczymy.
No niestety, drut. Kolejny ładny sygnał. Zobaczymy. Oj, twardo. Zobaczymy, co to może być. Kapsel. No tak, oczywiście. Zawleczka. Ale nie od granatu. <laughs> No niestety plaża kiepsko daje. Nie będę pokazywał wam tego materiału, bo to nie ma sensu. Same kapsle, jedna e, dwuzłotówka. Ale widzimy się na polu. Do zobaczenia. No i cześć. E, I jesteśmy właśnie już na polu. E, zamieniłem krajobraz morski na krajobraz <laughs> wielkopolski. E, zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj znaleźć coś z siedemnastego wieku. E, jeżeli nie, postaram się, postaram, może nie postaram, ale spróbuję znaleźć coś też z osiemnastego wieku, coś związanego z Napoleonem, tak jak w ostatnim filmie. No, dobra, nie przedłużam. Zaczyna się szarówka. No, to przebieramy się i idziemy. I jestem. No, przebrany. Wykrywacz jest, więc ruszamy.
No, ładny sygnałek. Ok, zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejny kapsel. <clears throat> Co my tu mamy? O, kapsel nie. Ale, ale folia. O. No i kolejny ładny sygnał. <laughs> Nic tu nie ma, nie ma. Kolejny kapsel. Kolejny ładny sygnał mam. Co to jest?
No, przeczyszczę to. Zobaczymy. Czyżby co... To jest jakiś guzik. Ale taki guzik? Jest trochę zgięty. Ale tak, to jest jakiś guzik. Czyżbym trafił coś napoleońskiego? O kurde. O kurde. No takich guzików to raczej chyba po wojnie nie robili, ale nie wiem zresztą. O kurczę. Jakiś ozdobny guzik. O, to żem kurczę dzisiaj trafił. Dzisiaj już żem trafił, trafił ładnie. Dobra. Namierzamy i idziemy dalej. Okay. O. O! Jakaś ładna klamerka. No, ładny, ładny stan. Tylko ciekawe, co to za... Od czego ta klamra jest. No. Ładna.
To jest z jakiegoś pasa, ale nie wiem. Może od plecaka jakiegoś? Dobra, zobaczymy w domu. O, i widzę, że też tu ktoś łazi. Ktoś kopie. Tak to właśnie jest. Ja wszystko załatwiam, wszystkie papiery, dokumenty, pozwolenia. A ktoś po prostu tutaj na dziko wieczorem wejdzie. Wtedy sobie mogę szukać nakrętek. Ciekawy sygnał. Dobra, spójrzmy, co tam jest ciekawego. <laughs> Czy wy to widzieliście już? Czy widzicie? Tu. <laughs> Jest! Jest! Jest sreberko! Ale ładne. To to jest Wilhelm? Wilhelm. <laughs> Tysiąc tysiąc osiemset dwudziesty. Właśnie, który? tysiąc osiemset dwudziesty, ale nie, tak nie, nie zobaczymy, ale dobra. Sprawdzę jeszcze. tysiąc osiemset dwudziesty pierwszy. No, takie znajdki mi się podobają.
Jeszcze jeden sygnał obok. Ale powiem wam, że podobne wartości jak przy tamtej. Eee, czy mi, czy mi coś migło? <laughs> Nie wierzę. Normalnie nie wierzę, nie? Drugie sreberko. Ale jakie? <laughs> To samo. To samo moneta, tylko że, że większa. <laughs> O ja pierniczę, nie? Dwa sreberka. To normalnie dzień już zrobiony mam, nie? Tu przed chwilką e, kopnąłem taki sygnał, dosyć ładny miałem. E, zaraz, zaraz sprawdzimy. Ale chyba już widzę, co tutaj mamy. Jakaś monetka. Widzicie? Tu. Co tu mamy za monetkę? U. dwieście marek. O kurde. dwieście marek, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci.
No, ja już jestem po poszukiwaniach. Yy, poczyściłem trochę te znajdki. Moim zdaniem wyglądają naprawdę fajnie. Yy, no i właśnie Wam teraz pokażę, jak właśnie wyglądają po czyszczeniu. A więc ten destrukt łuski, tak jak zauważyłem czyszcząc, jest to rok dwudziesty siódmy.
No mnie dobrze widać, tak, dwudziesty siódmy, czyli pierwsza wojna światowa. Zatem tak, ten guziczek, no nic nie znalazłem właśnie na temat tego guzika w internecie, ale tak szczerze mówiąc, to ja bym się skłaniał w stronę Napoleona. Nie wiem, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale jest zbyt zdobiony i zbyt duży, żeby to był guzik cywilny. No ta rurka, no to jest zwykła rurka po prostu, bo myślałem, że jest jakiś napis na niej, ale niestety to jakaś zwykła rurka, więc tak, ten przedmiot, szczerze to też nie wiem, co to jest. Tu podstawę ma właśnie, podstawę ma kwadratową. Nie wiem, może to jakieś było od jakiejś, jakaś korba tu była, nie wiem, do kręcenia, nie wiem, nie wiem dokładnie co to jest. No i fajniejsze, czyli guziczek duży. No niestety jest tylko to jest guzik, chociaż nie wiem, P R L. Nie wiem, jak wiecie, to dajcie w-, znać w komentarzu. No. dwieście marek z dwudziestego trzeciego roku. No tutaj tył troszeczkę jest gorszy, ale, ale dosyć ładna monetka. Tak, te dwa sreberka, co właśnie tam wtedy znalazłem, to jest Fryderyk Wilhelm, trzeci król. Rok jest tysiąc osiemset, no właśnie tutaj jest dwudziesty, ale nie wiem który dokładnie. To jest jeden grosz srebrny. Tu jest też Wilhelm.
I tu jest pół grosza srebrnego z tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku. I ta monetka właśnie, którą już wykopywałem, no i niestety padła mi bateria w telefonie. Jest to właśnie. Czekajcie, bo nie mogę chwycić. No. Jest to jeden grosz poznański z tysiąc osiemset szesnastego roku. E, powiem Wam szczerze, że naprawdę dzisiaj mm, te poszukiwania e, no przeszły moje <laughs> oczekiwania. E, nie, nie myślałem, że w ogóle znajdę e, aż takie fanty. No, monetka, powiem Wam szczerze, że też ład-, ładny stan. Jak będzie jeszcze wyczyszczona, to w ogóle będzie mm, super wyglądać. No. No i dobra.
No, jeśli e, podobał się Wam mój dzisiejszy odcinek, moje poszukiwania, e, dajcie subskrypcję, lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.